Witam, panie majorze.
O,
Witamy po raz ponowny.
witaj.
Po raz kolejny.
I, i ogółem jeszcze chciałem, bo niedawno do mnie dzwonili, co mieli wcześniej przyjechać y, goście y, z Warszawy, ale nie przyjadą y, dzisiaj.
Mówiłem, że za tydzień.
Jutro idą do kościoła i przyszedł biedny Krzysio, mogę powiedzieć, jak to było. Musiał, przyszła y, za, za tą podróż, to, za tą dużą walizkę i za y, torbę do komputera, to musiał oddać y, osiem butelek po piwie. No, to ta kobieta zbiera, a pójdzie za most, sobie sprzeda. Kupi sobie na przykład parówki, czy kawałek mięsa. Jutro niedziela, sobie obiadzik pysznie. I ogółem chciałem powiedzieć, że no Krzysio się umył.
Panie Krzysztofie, co się stało się?
Już tak, tak nawalić? Mi wczoraj mi się chciało, bo po tej zupie.
Ja zrobiłem kupę.
A ja nie zrobił, ja poszedłem do ubikacji i zrobił kupę.
Słyszałem, że pan Krzysztof miał jakiś kłopot.
Miałem kłopot z żołądkiem, szanowni państwo, i wydarzyło się
O, właśnie.
koło, koło błogosławionej Jadwigi to kościoła.
O cholera, to ostatnio byłem, do, dzisiaj właśnie wrzuciłem te dwa y, filmy.
To ty chyba jak wrzucałeś, to ja chyba kurczę robiłem kupę wtedy.
To ja nie wiem. Było trzeba y, do, do, a tam jest najgorzej kamera. Było trzeba iść pod ten, pod most tam zrobić i już tam
Ale poszło...
poszło gdzie indziej.
Poszło gdzie, panie Krzysztofie?
Nie powiem gdzie.
No, do środka nie poszło.
Do środka nie.
Na zewnątrz wyszło.
Po nogach leciało na pewno. <laughs> Na pewno tak.
No już trudno. Zwał jak zwał.
A jak ty na, a jak ty na mnie mówił, że ja, mi się raz zdarzyło, bo ja tu, co mówiłem wcześniej, kwaśne mleko, czy, czy ser, y, twarożek mogłem zjeść i po prostu zabulgotowało, ból, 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 ból w żołądku i nie zdążyłem do ubikacji i popuściłem trochę, ale ja moment to wszystko załatwiłem, byłem, poszedłem do szpitala,
Czasem się zdarza.
I sobie umyłem się i portki wyprałem, bo tam płyny są, ciepła woda, elegancko, ciepło było i...
Telefon odbierz. A ja, szanowne państwo, muszę iść zaraz prać
Tak, halo?
i tak dalej.
Czyli wyprodukował now, nowy kubek.
Co?
Tak.
Kubkę.
Kubkę.
Kubka. Kubka nowego.
No, nowego kubka.
Jaki to mój kanał? Jak jest, są filmy.
I?
Jak są już dwanaście filmów. A jak kanał ten się nazywa mój?
Wojciech Suchodolski na razie.
A, bo jeszcze nie przerobili. Wojciech Suchodolski. No.
Bez kij.
Jest tutaj Meksykano. No, macie pozdrowienia.
Dziękujemy serdecznie. Od kogo?
Od kogo?
No to nie wiem od kogo. <laughs> Ja nie wiem od kogo. Ja nie będę mówił od kogo. Bo tyle mam widzów.
Tajemnica wojskowa.
Wojskowo.
No.
Jaka to była historia, proszę opowiedzieć. Bo jest to ciekawe i widzowie na pewno to będą chcieli tą historię usłyszeć.
Będą się śmieli.
Śmieją się i tak. Czy z tego, czy z tamtego.
Śmiechowate, ze mnie też się śmieją. O, mi ząb już zeszedł. Troszkę tylko zostało. Mówiłem, a, a pap, jeszcze tabletkę.
No.
A, ta, a pap jest, jeszcze jest tutaj.
Ale widać, że troszkę jeszcze na
Bo ten, ten ząb trzeba, i żeby wypadł.
Jak zrobić?
I żeby wypadł.
No, proszę, proszę, <laughs> proszę nie prosić mnie o tą przyjemność.
<laughs> Nie, a chciałem właśnie y, ogółem podziękować, bo piję właśnie tą górską herbatę. To zioła są górskie.
Żeby nie było potem wiadomo czego.
Nie, tego nie będzie. I chcę spróbować.
kubka.
Kubka.
<laughs> Tak jak u mnie.
I on mi przywiózł, mi przywiózł, ja otworzyłem sobie i chcę dla Pawła, to z Białegostoku, on chodzi na siłownię.
<laughs> Nie Pawła, Piotra. Piotrek.
Piotrek, dobra, może być Piotrek. <laughs> I pozdrawiam tak samo i życzę wesołych świąt i po prostu i cudowną, przepraszam, żonę.
Piotrek się zagniewny.
No niech pan, póki jeszcze mamy minutę czasu do nagrania, to proszę powiedzieć całą historię od początku do końca. A oczywiście bez szczegółów.
Bez szczegółów, tak? Wysiadam z autobusu.
Ale dobre.
Dwudziestki.
Na dwunastkę czekam. Brrr, w żołądku. Maszyna pracuje. Rozglądam się, gdzie tu kurwa krzaki. Nie ma krzaki. Bo kościół błogosławiony, Jadwigi.
A tunel tam był. Było to pod tuneli. A, tylko najgorzej tam musiał...
Kamery.
Szkoda, y, musisz kupić spray czarny i psiknąć i za...
Nie widać.
Nie widać i możesz sobie ładować przy, przy kamerze. Ja jeszcze, ja powiem, ja poszedłem, jak nawaliłem, jak, na, jak nawaliłem ja, ogółem tak się chciało, a ogółem to był pustostan, a po tej stronie y, były okna i zaraz te, a gdzie miałem?
No ale pan major właśnie.
Nie miałem gdzie już walić. To dobrze miałem papier. Ściągnąłem nachy, nawaliłem takiego kloca
Nachy.
O!
i wytarłem i, i później musieli zadzwonić, Straż Miejska i zabrała mnie już nie powiem gdzie.
No pana historia skończyła się
A, a moja historia skoń, skończyła się troszeczkę nie strażą miejską, bo też było, było strażą miejską, ale dzięki Bogu nie było straży miejskiej i nikogo, ale że ja do gnachów, do gnatów nawaliłem, do gnachów
do nachów.
No dobre.
nawaliłem i perfumy byli na cały autobus. <laughs>
O, a ludzie mówią, że ja piję. Zobaczcie, czy ja piję piwo, czy ja jestem alkoholikiem, czy ja narkomanem, to to nie, to nie, ja, poczekaj, to nie jest trawa, która rośnie na polu.
I,
To jest inna trawa.
To górska.
Górska.
Górska to, to całe te i właśnie on mi wcześniej przywiózł i ja właśnie chciałem sobie.
Prosto z gór. I?
i czekam na, na dwunastkę, maszyna zaczyna pracować w żołądku. Myślę, rozglądam się, gdzie tu żeby jakieś krzaczki byli. Nie ma.
I poszło.
I poszło.
A szkoda, że to nie była y, lato, to byś może znalazł te krzaki malinowe i maliny byś się naładował tam.
Ale tam, tam nie, nie ma i malinowych krzaków, panie majorze. Chyba pan by posadził.
A to jakbyś by były małe krzaki, jakbyś tam dobrze nawalił, to szybko by urosły, by były większe.
I maliny duże.
O, i maliny. O, to by były.
To,
O, takie o, by były maliny. Albo jeszcze takie.
to panie majorze, panie majorze, to proszę posadzić pierwsze maliny, a później ja, jak będę krzaki, to ja będę
<laughs> Jak ziemniaki.
Nawozić.
nawozić, będę i obornikiem swoim własnym i e, będą maliny o takie.
Takie jak jabłko.
Takie jak żarówka.
Dziękujemy.